Cześć, tu Piotrek z Bokeh Photos. Dzisiaj pokażę Wam, jak użyć mapy gradientu, aby przekolorować dowolne zdjęcie. Podstawa koloryzacji. No to lecimy.
Bokeh Photos. Affinity Photo po polsku.
Adjustments, Gradient Map. I co tu jest najważniejsze? Mamy trzy kolory. Czerwony na dzień dobry oznacza nasze cienie i to, co jest po lewej stronie, i nasze ciemne części zdjęcia. Środek to są nasze kolory pośrednie, czyli to, co jest po prostu mniej lub bardziej pomiędzy ciemnym, a powiedzmy bardzo jasnym. A prawa strona są nasze białe odcienie i bardzo jasne kolory. Tak samo jak na histogramie. Teraz klikamy Delete, usuwamy środkowy kolor, bo tego nie chcemy. I wyznaczamy sobie nowy kolor dla naszych cieni. I tutaj powiedzmy pojedziemy z turkusowym, a tutaj wybierzemy pomarańczowy. Spróbujemy uzyskać ten taki typowo filmowy pomarańczowo-turkusowy wygląd. I teraz zobaczcie. Na zdjęciu to, co jest ciemne, czyli na przykład woda, ona będzie turkusowa. To, co jest jasne, jak na przykład słońce i jasno oświetlone chmury oraz niebo, będą pomarańczowe. Teraz tutaj oczywiście to są same kolory z mapy gradientu. Wybieramy multiply jako poziom blendowania, jako tryb blendowania. I to w zasadzie tyle. Zobaczcie, przed i po. Oczywiście dowolnie możemy zmieniać przezroczystość tej warstwy, ale dla pokazania, jak to wszystko działa, zostawmy na razie tak jak teraz. Teraz, co tu jeszcze można poprawić? Moim zdaniem niebo jest trochę bardziej zielone, a woda jest trochę bardziej niebieska. Tutaj oczywiście musimy użyć wtedy narzędzia HSL na przykład i po prostu poprawić ten kolor, który nas interesuje. W tym wypadku wybierzemy purpurowy, wybierzemy niebieski pickerem i spróbujemy to troszeczkę przesunąć spektrum tego koloru bardziej w zielone. O, to mi się podoba dużo bardziej. Może dodamy trochę jasności, aby bardziej pasowało do nieba. I super, i to tyle. Tak w krótki sposób, używając mapy gradientu, Gradient Map Adjustment, możecie bardzo szybko przekolorować jakiekolwiek zdjęcie chcecie na dowolny wcześniej nawet wybrany zestaw kolorów. Ale spróbujmy jeszcze jeden przykład. Popatrzmy tutaj, tu jest w zasadzie wszystko niebieskie i wszystko jest dość jasne. Zobaczmy, jak nam pójdzie. Adjustment Layers, Gradient Map i robimy to samo. Usuwamy punkt środkowy, bo tego nie potrzebujemy. W cieniach wybieramy turkus, a w prześwietleniach i jasnych partiach wybieramy pomarańczowy.
I teraz zobaczcie. Ten mocny pomarańczowy kolor tutaj na budynkach to są najjaśniejsze partie zdjęcia. Tak samo na tych blokach z tej strony. Tutaj wszystko dalej, jak na przykład woda, to są cienie. No i tutaj widać po prostu niebo i delikatny zarys z chmur z tyłu. Blend mode ustawmy na multiply. I co mi osobiście się tutaj nie podoba? To nie jest tak pomarańczowe, jakbym chciał, ani nie jest tutaj to taki turkusowy, jakbym chciał. Więc wybierzmy kolor jeszcze raz. I mamy RGB sliders, czyli trzy kolory. Czerwony, zielony i niebieski. I teraz jeżeli niebieski w tym przypadku przesuniemy w stronę zielonego, to zobaczcie, to nam się robi trochę bardziej seledynowe, takie moim zdaniem jest trochę lepszy turkus, więc tutaj poszczególne kolory możemy bez problemu dopasować. To jest w Affinity świetna opcja, mamy tutaj naprawdę dużo do wyboru. No dobra, to teraz zróbmy coś z pomarańczowym. Spróbujmy użyć HSL i zwiększyć saturację. No saturacja niestety już jest maksymalna. Także tutaj z tym nic nie zrobimy. Ale co możemy zrobić? Po lewej stronie tego wykresu tutaj mamy nasze cienie, jak na przykład woda. Tutaj mamy nasze jasne partie zdjęcia, których jest po prostu mniej. Po środku to po prostu zakres jasności i kolorów i tonacji po środku. Jeżeli tu sobie kliknę, dodałem kolejny punkt i zobaczcie, przesuwając ten punkt, mogę wpływać na pozostałe barwy i to, co jest na zdjęciu. Czyli jeżeli jak jestem w tym punkcie, mam mało pomarańczowego, to dodatkowym punktem, jeżeli zacznę się przesuwać w lewo, zobaczcie, dodam pomarańczowego do zdjęcia. I to na przykład wygląda według mnie lepiej, albo przynajmniej efekt, który chciałem wam pokazać, jest zdecydowanie bardziej podobny do tego, jaki miałem zamysł. Jest po prostu więcej pomarańczy, więcej turkusu, ten balans jest po prostu dużo lepszy. Spróbujmy to trochę zmniejszyć. Przesunąć jeszcze bardziej w lewo. Teraz trochę mi się nie podoba ta niebieska woda, bo dalej jest dla mnie po prostu zbyt niebieska. O, tak będzie chyba lepiej. Nie najgorzej. I słuchajcie, to tyle. Spróbuję jeszcze poprawić tą wodę, aby jednak nie była taka niebieska, tylko bardziej turkusowa, chociaż ona po prostu jest ciemniejsza, dlatego jest ten efekt. O, to mi się podoba jednak trochę bardziej.
Dobra, i tak teraz zostawimy. Także pamiętajcie, mapa gradientu, super narzędzie, możecie przekolorować wszystko, co jak potrzebujecie i dodawać poszczególne kolory. Zobaczcie na przykład tutaj. Dodam dodatkowy punkt i ustawię to na zupełnie inny odcień. On niestety wpłynie na wszystko. I zobaczcie, klikając pomiędzy punktami, z automatu uzyskam kolor pomiędzy tymi dwoma skrajnymi punktami. Świetna rzecz, bo teraz bez problemu mogę wpływać na poszczególne partie zdjęcia i tonację. Dokładnie tak jak przy krzywych. No dobra, to jedziemy z kolejnym przykładem. Dźwigi w Stoczni Gdańskiej. Adjustment Layers, Gradient Map i próbujemy uzyskać podobny efekt koloryzacji. Tu będzie turkusowy wpadający troszeczkę w zielony, taki seledynowy. A tutaj mój ulubiony, czyli pomarańcz. I teraz zobaczcie, czy według Was to jest odpowiedni balans? Ja bym powiedział, że nie do końca, trochę jest za mało pomarańczowego, ale zobaczmy, jak to wygląda przy multiply. Nie jest źle, kolory są fajnie wyblakłe, taki po prostu styl zdjęcia, matowe. Ale jeżeli chciałbym coś dodać, to teraz w zasadzie możemy iść dwoma drogami. Albo poszczególne kolory, będziemy zwiększać im saturację przy wykorzystaniu sliderów HSL. Tutaj na przykład mamy już saturację na maksa dla koloru pomarańczowego, także dużo z tego tutaj nie zrobimy. Możemy zmniejszyć luminancję, czyli jakby dodamy kontrastu, bo to będzie po prostu ciemniejsza wersja pomarańczowego, więc będzie intensywniejszy kolor, bo będzie mniej bieli. No i tak na przykład to wygląda bardzo dobrze, ale teraz z tej strony. Chciałbym, aby te części tutaj w tle miały idealne proporcje między tym zabarwieniem niebiesko-turkusowym i pomarańczowym. Póki co to dobrze wygląda, bo zauważcie, że jasne elementy, jak na przykład tutaj blok z tyłu i tutaj, są pomarańczowe, a cienie zostały niebieskie, zostały turkusowe. Spróbujmy zrobić, aby to wyglądało jeszcze trochę lepiej. Zobaczcie, zmniejszając kolor, zupełnie otrzymujemy coś innego. Możemy się bawić do woli. Nie, teraz popatrzcie, tu jest inny odcień niebieskiego, a tutaj już jest też zupełnie coś innego. Spróbujmy dodać kontrast. Teraz spójrzmy na histogram. Czy te kolory są tu faktycznie w takich samych proporcjach? No niekoniecznie. Ewidentnie czerwony się wyróżnia. Spróbujmy coś z tym trochę zrobić.
Tutaj z automatu mamy kolor pomiędzy tymi dwoma punktami, więc spróbujmy to trochę poprzesuwać ten balans, aby wyglądało to po prostu jak najlepiej. Moim zdaniem jest super, jest idealnie moim zdaniem pół na pół. Tu jest pomarańczowe, tu jest niebiesko-turkusowe, a to, co jest po środku, jest idealnie pół na pół. Mamy zachowaną równowagę. Słuchajcie, to tyle. Jeżeli chcecie zacząć koloryzację, chcecie się po prostu pobawić zdjęciami, pozmieniać im kolory, spróbujcie narzędzia Gradient Map. Naprawdę świetne, potrafię zrobić bardzo dużo, a dodatkowo możecie używać jakichkolwiek narzędzi jeszcze chcecie i po prostu dorzucać kolejną warstwę z kolejnymi zmianami. To tyle. Jeżeli wam się podobało, podzielcie się tym, co zrobiliście, dajcie suba, lajka, zostawcie komentarz i do usłyszenia.